Dzień dobry, mam na imię Paweł, witam Was w salonu Klasyczne Buty w Gdańsku. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak żyć zdrowo. Zanim jednak przejdę do meritum, poproszę tradycyjnie o subskrypcję i polubienie filmu, o zaznaczenie tego małego dzwoneczka. Proszę Państwa, nasz, nasz film o toksycznych tkaninach osiągnął jakieś rekordowe wyświetlenia i oglądalności. Bardzo wszystkim dziękuję, którzy ten film ogląda, oglądali. Bardzo dziękuję za wszystkie komentarze. Ja naprawdę nie byłem w stanie odpowiedzieć na sześćset komentarzy. Popularność tego filmu zaskoczyła nas. Natomiast film wpisuje się w całą ideę klasycznych butów, ponieważ klasyczne buty to, to nie tylko buty. Ja to wielokrotnie podkreślałem w innych filmach. Klasyczne buty to też pewien styl życia. Do nakręcenia dzisiejszego filmu zainspirowała mnie seria wywiadów, jaką przeprowadził amerykański felietonista z San Francisco z Japończykiem Yukio Akamine. Yukio Akamine to jest, mam nadzieję, że dobrze wymawiam jego nazwisko, to jest legenda japońskiej, można powiedzieć, że mody, ale też stylu życia. To jest właściwie dla Japończyków taka sama osoba ważna jak dla Francuzów Coco Chanel, czy dla Włochów Aldo Gucci. Człowiek, który właściwie zrewolucjonizował cały, cały styl życia Japończyków. To jest człowiek, który, powiem, że po raz pierwszy zaczął nosić marynarkę w Japonii. Dzięki niemu w ogóle w Japonii nosi się marynarki. I seria wywiadów, która ukazała się właśnie w prasie amerykańskiej, kilkanaście wywiadów z zeszłego roku, dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, zainspirowało mnie do, do nakręcenia tego odcinka, ponieważ właściwie w tych wywiadach jak gdyby odczytałem historię mojego życia. Wiem, że to zabrzmiało może trochę patetycznie, ale tak właściwie jest. Moje życie jest bardzo prozaiczne, a jednocześnie niezwykłe. Myślę, że takie jak w większości, większości moich rodaków, większości Polaków. Yukio Akamine opowiedział o, że w Japonii istnieje pojęcie ishoku yu. Ishoku yu. Mam nadzieję, że znowu dobrze to wypowiadam, nie znam japońskiego, ale ono oznacza trzy słowa. Jedzenie, ubranie i schronienie, albo raczej ubranie, schronienie i jedzenie. To są trzy fundamenty życia Japończyków. Na tych fundamentach przez całe stulecia był zbudowany fundament życia japońskiego i ten fundament na, na oczach już sędziwego Japończyka rozpada się, nad czym on w tych wywiadach ubolewa. Dla Japończyków było bardzo ważne, co jedzą, gdzie mieszkają, te schronienie, prawda, czyli to mieszkanie, oraz jak się ubierają. I w tej chwili Yukio opowiada, ale to my też sami zaobserwujemy, że wszyscy żyją bardzo szybko, że wszyscy nie mają na nic czasu. On nawet mówi, nikt nie ma na nic czasu, to co robi, jak nie ma na nic czasu, prawda? No bo jeżeli nie mam na nic czasu, ale coś mi ten czas zabiera, że go, że go nie mam, prawda? Mówi, to niemożliwe, że to była praca. Mówi, nawet Japończycy nie pracują non-stop, bez przerwy siedem dni w tygodniu. To, to jest mit. W ogóle przy, przytaczane są badania, że Japończycy to jest najzdrowszy naród na świecie, albo jeden z najzdrowszych na świecie, ale wyłącznie po sześćdziesiątym roku życia, moi drodzy. Czyli te nawyki właśnie życia zdrowego są kultywowane tylko u tych starszych Japończyków, a młodsi Japończycy już od tego odeszli, prawda? Czyli młodsi Japończycy już nie żyją tak zdrowo jak starsi Japończycy, czyli nie żywią, nie żywią się zdrowo, nie, nie, nie ubierają się właściwie, nie uprawiają sportu, tak jak, czy też aktywności fizycznej, tak jak starsi Japończycy i ich, i ich zdrowie wcale nie odbiega na korzyść od zdrowia na przykład Europejczyków. Powiem, zainspirował mnie ten wywiad, ponieważ pamiętam siebie, pamiętam siebie sprzed dziesięciu lat. Tu jest moje zdjęcie, ja wiem, że może mnie nie poznacie, ale tak wyglądałem. Miałem sto trzydzieści kilo wagi. Pracowałem w korporacji na dość wysokim stanowisku, dyrektorskim stanowisku. Byłem głęboko sfrustrowany, ponieważ ta praca pomimo tego, po, poza zarobkami, nie dawała mi absolutnie żadnej innej satysfakcji. Frustrowała mnie wyjątkowo, byłem po prostu wkurzony. I kiedy popatrzyłem na siebie w lustrze, to ja po prostu siebie nie lubiłem. Żeby było śmieszniej, kiedy ważyłem te sto trzydzieści kilo, ja tego na początku nie widziałem. Kiedy znajomi mi mówili, wiesz Paweł, a może byś trochę schudł, ja się na nich obrażałem. Kiedy jakaś pani powiedziała mi, że są kobiety, które lubią takich misiaczków, przepraszam, to jest cytat, to ja byłem oburzony, ja jestem misiaczkiem. No dopiero teraz, kiedy patrzę na to zdjęcie, ja noszę często w komórce, kiedy, kiedy nie chce mi się iść na siłownię, to patrzę w te zdjęcie i od razu zachciewa mi się iść, to biegnę tam po prostu już wtedy z uśmiechem na ustach. To y, dopiero tak gdzieś w dwa tysiące piętnastym stwierdziłem, że coś jest nie tak, coś jest nie tak z moim życiem, że ja też ja właściwie nie mam na nic czasu, nie mam czasu na hobby, nie mam czasu, miałem kiedyś hobby, czytałem, pisałem nawet książki, uprawiałem sporty, mój ojciec w ogóle był instruktorem judo i, i nagle to się jakoś skończyło. Mam pracę, która jest dobrze płatna, ale w ogóle nie daje mi satysfakcji, wręcz frustruje mnie, wyglądam tragicznie, czuję się tragicznie, nie mogę zawiązać buta i podbiec do autobusu, jeżeli, jeżeli chcę podbiec do autobusu. Ja zazwyczaj uważam, moi drodzy, że nie ma czegoś takiego jak przypadki, że coś rządzi naszym życiem. To o tym też mówi Yuko, że, że coś rządzi naszym życiem. I tak się też wydarzyło. W pewnym momencie straciłem tą pracę, którą miałem, straciłem też oszczędności mojego życia, razem z żoną straciliśmy oszczędności naszego życia i stanęliśmy na rozdrożu. Stanęliśmy przed pytaniem, co robić dalej. Po pierwsze stwierdziłem, że schudnę. Że schudnę, pierwsze dwadzieścia kilo ze stu trzydziestu na jakieś sto pięć, sto dziesięć było bardzo proste, wystarczyło odstawić te wszystkie niezdrowe rzeczy, które się jadło, czekolady, pizzy i alkohol i zacząć trochę się ruszać. Rowerek stacjonarny, trochę więcej spacerów, poszło szybko. Natomiast w pewnym momencie też stwierdziłem, że potrzebuję czegoś więcej. Potrzebuję innego środowiska, innej pracy. Ja w ogóle zawsze wychowałem się w małych miasteczkach. Gdańsk był pierwszym wielkim miastem, w którym mieszkałem. I zmieniłem otoczenie. Postanowiłem, że, pój-, że znajdę pracę, która w ogóle nie wiąże się w żaden sposób z tą, którą miałem. Tą, którą wykonywałem kilkanaście lat. W ogóle musi być inna praca. To były klasyczne buty właśnie. Trafiłem do klasycznych butów i to, co na początku miało być tylko takim sprawdzeniem, czy No zobaczymy, jak to będzie. Przerodziło się w prawdziwą pasję. Rzeczywiście w klasycznych butach odkryłem siebie na nowo. Zapałem jakąś miłością do, do tych wszystkich ręcznie szytych butów, do historii, która jest za tymi butami. Ja zawsze lubiłem historię i za każdym butem, za mąkiem, za derby, za skórą groszkową, ja wam te historie opowiadam, ponieważ one mnie fascynują. Te buty nie powstały przez przypadek. Ktoś je odkrył, ktoś je wymyślił. Jest jakaś historia z tym związana. To jest dla mnie fascynujące. To jest prawie jak, jak praca detektywistyczna, odkrycie, w jaki sposób powstały derby, kto je wymyślił. To, to wszystko mnie fascynuje. Fascynują mnie też te ubrania. Ja zawsze chodziłem w garniturach, tak, taki był dress code w mojej firmie, ale te garnitury były fatalne, tragiczne. Za pieniędzmi, które miałem, nie szła jakość stroju w ogóle. Ja miałem pełno strojów, które miały metki znanych producentów i nie nadawały się do niczego. Kiedy właśnie na to popatrzyłem, to stwierdziłem, że, że w pewnym momencie zatraciłem te wartości, o których mówił Akamine, czyli zdrowe jedzenie, zatraciłem schronienie. Nasze, nasz dom to ma być nasze schronienie. On to podkreśla, Japończycy to podkreślają. To ma być nasz dom. Jeżeli, jeżeli chcemy mieć niebieskie ściany w naszym mieszkaniu, to mamy niebieskie ściany. Dom powinien być do nas dopasowany, pod naszą indywidualność. W naszym domu ma być tak, jak my chcemy. Ma on być dostosowany do, do nas. Po prostu wchodzimy tam, to jest nasze schronienie, czujemy się tam wspaniale. I kolejna rzecz to właśnie ubrania. Moje ubrania były, miały metki drogich producentów, lub nawet niekoniecznie drogich, ale znanych. Nie były, nie były spójne, nie czułem się w nich też dobrze, nie były dopasowane do mojej sylwetki, do mojej osobowości. Nie wiedziałem, jak to zrobić. To budziło po prostu jakiś wewnętrzny sprzeciw, frustrację, czułem się źle, moje życie nie było dobre. Natomiast w klasycznych butach jest inaczej. I to znowu jest też kwestia środowiska, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale kiedyś uważałem, że osoby, które biegają, to są jacyś szaleńcy, to, to wariaci. Patrzyłem czasami, jak biegnie człowiek w deszczu i mówię, po co on to sobie robi? Przecież to, to jest jakieś, jakieś morderstwo, on chyba siebie nie kocha. Teraz, kiedy ja sam biegam, zacząłem biegać, ponieważ porozmawiałem z moim szefem, z panem Famułą, on biegał, zachęcił mnie do biegania, moja żona zaczęła biegać, więc i ja zacząłem biegać. Teraz mam za sobą kilka półmaratonów ukończonych, mam za sobą kilka biegów górskich, tutaj macie moje zdjęcia z tych biegów, żeby nie było, że jestem gołosłowny. Kolejną rzeczą właśnie są te ubrania. W ogóle pandemia, straszliwe spustoszenie w naszych umysłach, w naszym życiu. Kiedy słyszę, że koleżanki, które mają home office, wstają i chodzą cały dzień w piżamie, czyli pracują cały dzień w piżamie, czyli wstaję, wszystko robię w piżamie, kładę się w tej piżamie spać, to jest dla mnie tragiczne. To, to odbiera właściwie godność, godność ludzką. To, to sprawia, że nie mogę się czuć dobrze. No, gdybym ja wstał i cały dzień chodził w piżamie, fajnie jest mieć pijama day w niedzielę na przykład do dwunastej, prawda, posnuć się z kawą w ręku, czy usiąść sobie na tarasie z kawą w ręku, ale chodzić cały dzień i tak przez pięć dni w tygodniu w piżamie, wstawać, kłaść się, kłaść, wstawać, kłaść się, to jest przerażające. To naprawdę Nie jest ludzkie, tak ja uważam. I to jest kolejna bardzo ważna rzecz, żeby się dobrze ubierać, żeby się w strojach czuć swobodnie, ale też i elegancko. Pamiętajcie, że strój ma dodawać nam też pewności siebie, ma dodawać nam też trochę uroku, co by nie powiedzieć, po to on jest. Więc ważne jest, żeby w domu również ubierać się dobrze. Ja nie mówię, że w domu należy ubierać smoking, prawda, czy nawet garnitur, ale można, można jednak ubrać się porządnie, to też jest bardzo ważne. I oczywiście jedzenie, to jest kolejna sprawa bardzo ważna, czyli żeby jeść rzeczy dobre. Jeść mniej, a jeść dobre. Ja w tej chwili ważę osiemdziesiąt kilo, czyli z tych stu trzydziestu spadłem na osiemdziesiąt. Regularnie uczęszczam na, na siłownię, tutaj macie moje zdjęcia z zeszłego roku, tak wyglądałem na siłowni. Nie mówię, że to są zdjęcia Arnolda Schwarzeneggera czy Chrisa Bumsteada. To nie jest taki cel. Chodzi o to, żeby się dobrze czuć, żeby być sprawny fizycznie, żeby znaleźć też sobie sport, który Wam się podoba. Ja na przykład bardzo lubię sporty walki. Kiedyś, tak jak powiedziałem, mój ojciec trenował judo. Ja też zacząłem trenować od jakiegoś czasu, to już boks, kickboxing. Też skończyłem kursy Krav Magi, więc to mi naprawdę sprawia przyjemność w wieku pięćdziesięciu lat. Sprawia mi taka rzecz przyjemność i ważne, żeby znaleźć aktywność, która dla Was jest dobra. Najlepszą aktywnością, najbardziej bezpieczną i najzdrowszą są spacery. Spacerowanie jest najlepszą aktywnością. Jeden z naszych widzów napisał: Pan jest chyba Korzeniowskim, jeżeli Pan zrobił dwadzieścia tysięcy kroków w Warszawie. Proszę Państwa, dwadzieścia tysięcy kroków to nie jest dla mnie nic wielkiego. Ja w ciągu dnia robię około piętnastu do czternastu tysięcy kroków. Mój telefon pokazał mi, że moja średnia kroków z zeszłego roku, z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, wyniosła czternaście i pół tysiąca kroków dziennie, razy trzysta sześćdziesiąt pięć dni, z czego tylko dwanaście procent to było bieganie, czyli całą resztę przeszedłem. Trochę było też chodzenia po schodach. Na to musi być czas. Ja też mam rodzinę, też mam pracę. Jak widzicie, moja praca to jest od dziesiątej do osiemnastej. Natomiast mi to nie przeszkadza. Jeszcze tak jak powiedziałem, dojeżdżam, mieszkam na wsi, pięćdziesiąt kilometrów od, od Gdańska. To też mi nie przeszkadza, ponieważ czuję się dobrze, ponieważ teraz czuję się spójny, ponieważ teraz mam pracę, którą lubię, do której przychodzę chętnie. Mam dom, mieszkam w miejscu, do którego wracam również bardzo chętnie, czuję się tam fantastycznie. Mam aktywność fizyczną, jem zdrowe rzeczy, mniej, ale za to zdrowe. To wcale nie jest kosztowne, bo jeżeli jemy dużo mniej, to wtedy płacimy mniej pieniędzy za, za żywność. Tak więc wiem, że można, pomimo tego, że się pracuje i ma się rodzinę, i ma się określony wiek, można się zdrowo odżywiać, można mieć aktywność fizyczną i można mieć pracę, którą się lubi, którą się kocha, która daje satysfakcję i daje spełnienie, tak jak ja teraz mam. Jest to, nie jest to łatwe jednak, zwłaszcza z tą pracą, ponieważ większość z nas boi się stracić pracę i czasami jest taki, taka rzecz w życiu, jak w moim, że, że się ją traci i wtedy warto zastanowić się, czy to, co robiłem, dawało mi satysfakcję. Nie mówię o finansowej, o satysfakcję, po prostu byłem z tego zadowolony, było to coś, co chciałbym robić w życiu do końca życia. Ja stwierdziłem, że nie, że to, co robiłem, to absolutnie nie chciałbym robić do końca życia i nigdy bym do tamtej pracy nie wrócił. Za żadne pieniądze. Nawet za tysiąc razy więcej niż teraz zarabiam.
Bym tam nie wrócił. Powiem Wam na końcu może taki dowcip, pewnie znany, pewnie to jest już suchar. Tak jak ja uważam, że jest jakaś wyższa siła, która daje nam szansę i nie zawsze my z niej korzystamy. Jest powódź. Facet głęboko wierzący mówi: Panie Boże, Ty mi na pewno nie pozwolisz zginąć. Ja tu zostaję w moim domu, modlę się tylko do Ciebie, żebyś mnie uratował. Woda zalała już parter, więc przeniósł się na pierwsze piętro, podpływa motorówka. Mówi: stary, wskakuj, zabieramy cię na brzeg, yy, jesteś uratowany. On mówi: nie, płyńcie dalej, znajdźcie innych yy, takich ludzi jak ja, ponieważ ja wiem, że Pan Bóg mnie nie zostawi tutaj, na pewno mnie uratuje. No to oni popłynęli. Woda dalej się podnosi, już zajęła pierwsze piętro, facet wszedł na dach. Za chwilę podpływa jakiś człowiek łódką na wiosłach. Mówi: wiesz co, ja już płynę, wskakuj, zmieścisz się ze mną, dopłyniemy do suchego lądu, jesteś uratowany. On mówi: nie, płyń sobie spokojnie, ja wiem, że Pan Bóg mnie nie zostawi, ja się do Niego modlę i na pewno mnie uratuje. No to facet popłynął, woda dalej się podnosi, gość ma już po szyję, podpływa kajakarz. Mówi: stary, tu jest jeszcze jedno miejsce w tym kajaku, wskakuj i płyniemy. On mówi: nie, Pan Bóg mnie na pewno nie zostawi, to sobie płyń tym kajakiem, ja tu zostaję. Woda go zalała, utonął. Utonął, staje przed Panem Bogiem i mówi: Panie Boże, ja Cię tak prosiłem, ja Cię w Ciebie tak wierzyłem, ja się tak modliłem, dlaczego Ty mnie nie uratowałeś? A Pan Bóg mówi: ale gościu, ja po Ciebie wysłałem trzy łódki i Ty do żadnej nie wsiadłeś. Także jeżeli dostaniecie jakąś łódkę, wsiądźcie do niej. Ja wsiadłem. Co prawda do tego kajaku dopiero do trzeciego, ale wsiadłem i dobrze na tym wyszedłem. Więc wy swoich po prostu nie przegapcie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał i zapraszam do następnego.